Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy w nową grę PocketCity i mam taką dużą planszę, bo no wybrałam sobie i mam po prostu nieskończoną liczbę pieniędzy. Jeżeli sobie wejdziecie na tryb piaskownica, to wtedy macie tak jak ja. Więc sobie zaczynamy nasze miasto urządzać. Mam na razie ratusz, ale ratuszek to niewielkie miasto. Dobra, no to może na początku zrobimy no drogę. Oj, nie w tym, tylko w tym. Okej. Mamy drogę. Oj, zajechałam tutaj, to muszę wykasować. Teraz domy postawię. Mamy już domy. Teraz musimy postawić straż pożarną. Tylko... O, chyba wiem, jak to zrobić. Tylko nie wiem za bardzo też. Co tu policja mnie wzywa? Ej, widzicie? Z nożem! Jeszcze nie mam policji, to muszę też policję. To szybko muszę po prostu budować. Dobra. Jeszcze tutaj po prostu zrobię drogę. I muszę mieć tu na początku, a teraz mogę mieć tu. Dobra. Takie coś dziwne. Ten ratusz będę musiała gdzieś przestawić. Albo po prostu zburzymy. No tutaj mi mówi, że muszę mieć ratusz. Ja to wiem, ja to wiem, spokojnie. Tylko on będzie gdzieś dalej, na przykład tutaj. Pyk. I chyba zrobię ratusz tutaj. A może tu? Nie tu. Dobra, buduje nam się ratusz. Mamy już ratusz. To teraz poczekajcie, ja tutaj zrobię elektrownię i no, takie coś, gdzie się trzyma wodę. Pożar, serio. Dobra, niech mi spali te domy, zbuduje się nowe.
A to jeżeli mi wszystkie, no to się zbuduje, sama powiedziałam. Tutaj będzie, albo gdzieś bliżej. Na przykład tutaj. I więcej tego zrobię. Oj, nie w to weszłam. I już. Takie dwa zbiorniki. Przypomniało mi się, jak to się nazywa. Dobra, teraz szybko drogę trzeba zrobić. Dobra, powinni resztę ugasić, bo już da... A nie, to była woda. A nie dałam straży pożarnej. Dobra. No ja się staram. Nie chcę, żeby mi tu miasto wybuchło. Dobra, straż pożarna tutaj. Musi być blisko. I muszę... No... Nowe domy wybudować. Okej, teraz tylko prąd. Mam go tutaj. I ustawię go tutaj. Czyli tu. Dobra, i jeszcze tylko drogę doprowadzę. Bo inaczej chyba nie będzie prądu. Dobra, miasto spokojne. Tutaj ratusz, więc trzeba coś zrobić wokół tego ratusza. Rozrywki. Gdzie tutaj byśmy dali sobie park? Może blisko ratusza. Na przykład tu. Dobra, ja wiem, że musi być droga. Już ma drogę. I teraz może byśmy zrobili tutaj straż pożarną, bank... Znaczy straż pożarna już mamy. Mi chodziło o policję, em, no, ten szpital i bank. Ale nie zaszkodzi nam więcej straży pożarnej. No to może zrobię więcej straży pożarnej. Ciągle zapominam, gdzie ta straż była. Tu? Tak. Dobra, tutaj postawimy sobie. Teraz policja. Yy, tutaj. Muszę ją postawić tam, gdzie będzie bank, a bank będzie chyba koło ratusza.
Dobra. Teraz szpital. Postawię może tu. Dobra, może nie jest takie wielkie to jeszcze miasto, no ale może trochę będzie. Pyk. Dobra. I co by jeszcze tutaj zrobić? O, żeby było trochę ładniej, to zrobimy tu też. <laughs> Dobra. Teraz może jakieś zoo zrobimy. Zoo, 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 zoo. Gdzie jest zoo? Tutaj. Zoo będzie tutaj. Dobra, zaraz damy tą drogę. Musi być dużo atrakcji. O, kolejny park. To będzie... Aj, to jest trochę większy park. To damy go tutaj. Teraz musimy doprowadzić znów drogę. Niech będzie od ratusza. I co, nadal nie? Chwila, po prostu rozwalę tą drogę, bo przy złym miejscu ją położyłam. Tu. Dobra. I chyba po prostu połączę to z tym. No. Teraz domy jakieś dam. Bardzo ładnie. Teraz postaram się znaleźć bank. I już go znalazłam. Bank, tak jak mówiłam, chcę, żeby był koło policji. Niech będą, no, takie, no, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Jeszcze drugie takie biuro. Jakby ci nie zdążyli, to damy może koło parku. Okej. Teraz co by tutaj jeszcze zrobić? Może, może, może nie wiem.
A no tak, a propos morza. Tu trzeba zrobić morze. I ja wiem jak, więc poczekajcie chwileczkę, ja wybiorę odpowiednie miejsce. Dobra widzowie, trochę mi to zajęło. Zbudowanie takiego morza jakby, takiej plaży, ale udało mi się. No i może zrobimy tu więcej trochę domów. Niech będą te domy, nie chcę tu mieć. Muszę po prostu ustawić, o, i teraz. Są domy. Teraz jeszcze kilka. Niech m-, ludzie mają szczęście, że mieszkają blisko morza. Jeszcze poprowadzimy trochę te domy. Dobra, jak to widać z daleka? No, małe, jakby tak spojrzeć z daleka, ale jak tak, to duże. Dobra, czego nam tutaj brakuje? Chyba domów. Czy coś. Robimy tutaj domy. Jeszcze tutaj. No i tutaj. Niech będą domy. A co? Co tym razem? No nie. Prąd! Spada. Musimy postawić nowe. Szybko. Niech będzie tu. Dobra, jeszcze szybko druga. Dobra, opanowane. Błagam, bo błagam, opanowane. Szybciej wy tam. O dwie jednostki. Zobaczmy, jak im idzie. Dobra, jakoś to gaszą. Na szczęście mamy straż pożarną. Ale to była akcja. No dobra. Musimy zabezpieczyć bardziej chyba to miasto, ale na początku jeszcze domy wybudujemy.
Dobra, niech będzie tyle. A co nam? Okej. Musi być strasznie dużo domów. Jeszcze, żeby mieli fajnie, to im damy tak. I jeszcze raz powtarzam, a co? Jeszcze tutaj będzie jeden taki wielki. No i o to chodziło. Dobra. Co byśmy teraz zrobili? Może jakiś zapas wody by się nam przydał. A takie wielkie. A co, nie możemy? No nie. No to musimy to mniejsze. Niech będzie tutaj. I niech będzie kolejne. O tutaj. No i jeszcze jedno. Pyk. I mamy. Co tym razem? Nic? Opanowana sytuacja? A słyszałam coś. Pyk. O, i mi się zrobiło miejsce na domy. Niech będzie tak. Ulica domów. W końcu tu jest miasto. Co tu? Droga. No, trzeba dobudować drogę. Pyk. Jeszcze dalej. Pyk. I mają. Czego im jeszcze brak? Serio? Chyba muszę wyburzyć dwa budynki. Dobra, zobaczymy, co mi się wyburzy. Albo więcej muszę. Chyba te. I teraz chyba będę mogła doprowadzić tu drogę. O tak? Eee, okej. Zrobię jeszcze tutaj. I czego im jeszcze brak? Wody i prądu? To co ja mam zrobić w końcu? Postawić tu bliżej wodę i elektrownię? Spróbuję. Najwyżej to wykasuję.
Mają wodę. I jeszcze prąd chcą. <clears throat> Przepraszam, widzowie, mam chrypkę trochę. Dobra. Mają. I dopiero spokojni. Dobra, może jeszcze doprowadzę tutaj tą drogę. I mają. Jakby był korek, to mają skrócik. Dobra. I znalazłam kolejne miejsce dla domów. Pyk, pyk, pyk. I jeszcze. Dobra, niech będzie tutaj. A teraz poprowadzę to tak. Okej. Teraz jeszcze. Jeszcze raz. Okej. W sumie tutaj też można zrobić plażę, ale już mają jedną. I zobaczmy, podglądniemy sobie. Przecież, no, jakbyście nie wiedzieli, to ja właśnie jestem burmistrzem tutaj. I każdy, kto gra w tą grę, jest burmistrzem. I teraz nie mogę znaleźć tego miejsca. O, tutaj. Więcej policji i więcej, no, szpitala. Trzeba zrobić. Pyk. Dobra, zrobimy to może tutaj. Co ja, kolejną straż pożarną? A dobra. I muszę jeszcze doprowadzić tu drogę. No a teraz policja będzie tutaj. I jeszcze te karetki. Okej. To teraz co by tutaj zrobić? Jakieś rozrywki. Yy. Dobra. A te góry? To dlaczego nie mogę ich nigdzie dać? A może farmę? Tak, farma, farma. Nie tu, chyba. Chyba że tu. Tego jeszcze nie grali. Niech będzie wesołe miasteczko. A co? A co? Dobra, drogę i elektryczność doprowadzę. Więcej kół. Nie chcę tego. Chcę co innego. Halo. No dobra.
Okej. Teraz niech będzie stadion jeszcze. Gdzieś tu. Oj, w złym miejscu wybudowałam stadion. Stadion będzie... No, gdzieś. Gdzieś będzie. A to co? Niech będzie tu. Dobra, teraz doprowadzę tutaj drogi. Co znów? To kradnie. Szybciej, policja. Gdzie, gdzie tu jedzie policja? Zanim oni... Nie no. Gdzieś tu było chyba to zdarzenie. A oni mieli tutaj. No nie. Serio. Przecież dobudowałam drogę. Chyba w złym miejscu. Oj, zbu- no zburzyłam koło. Więc musimy zrobić nowe. Proste. Pyk. No i jeszcze tu. Dobra, jeszcze elektryczność potrzebują. Ale ja muszę jeszcze tutaj doprowadzić drogę. Dobra, elektryczność już się robi. Będzie tutaj może. No tak, musi być połączenie. I teraz nie możemy tutaj. Więc... O nie. Trudno. Czekajcie chwileczkę. Dobrze, widzowie. Zrobiłam już takie miasto. Strasznie długie. Te, te tory jakby. Znaczy droga, jakie tory. A teraz ja szybko jeszcze tutaj zbuduję domy, no i się żegnam z wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Dobrze, widzowie, więc dobudowałam tutaj domy i zamek taki. <clears throat> Więc to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. <clears throat> No i bardzo duże miasto stworzyłam. Oczywiście z wami.
No i w następnym może odcinku będzie to samo i będziemy robili jeszcze większe to miasto, więc jeszcze tego nie wiem, ale możecie się tego spodziewać. Więc pa pa! I bardzo bym chciała, żebyście zasubskrybowali mój kanał.